Kolejną prelegentką jest pani doktor Wiesława Rutkowska, dyrektorka Archiwum Państwowego w Kielcach, opiekunka dziewięciu kilometrów akt, najstarsze z czternastego wieku. Archiwum obchodzi swoje stulecie w tym roku, więc jest to też takie wystąpienie trochę jubileuszowe. No trudno mi tu uniknąć wątku osobistego, ponieważ znamy się od ponad dwudziestu lat i poznałem panią Wiesławę, jak była jeszcze początkującą archiwistką i bardzo mi wtedy pomagała w Starachowicach w oddziale archiwum. W tej chwili jest dyrektorką, jest doktorem nauk humanistycznych, ma wielką teczkę różnych wyróżnień i nagród, a nadal jest osobą tak pomocną, tak życzliwą i tak sympatyczną, co nie zawsze się zdarza przy pewnych utytułowaniach. Pani dyrektor nam opowie o prywatnych kolekcjach, które zostały przekazane i są przechowywane w Archiwum Państwowym w Kielcach.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie za takie miłe wprowadzenie. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję organizatorom za możliwość wystąpienia na tej jakże ciekawej, interdyscyplinarnej konferencji i gratuluję oczywiście organizatorom, że już to już jest siedem lat, to jest siódma edycja tej konferencji. Szanowni Państwo, ja będę chciała Państwa zaprosić do Archiwum Państwowego w Kielcach, właśnie opowiadając o archiwaliach jako o dziedzictwie minionych pokoleń, zgromadzonych w spuściznach, w kolekcjach i zbiorach osób prywatnych w zasobie Archiwum Państwowego w Kielcach. Już sobie tutaj poradzę, dobrze. <laughs> Szanowni Państwo, tradycja gromadzenia, przechowywania i zabezpieczania spuścizn rodzinnych, właśnie tych kolekcji czy tych zbiorów prywatnych, jest w archiwach państwowych znana od dawna. A po drugiej wojnie światowej wiele tak zwanych podworskich akt wymagało zabezpieczenia przed zniszczeniem, ponieważ wskutek reformy rolnej majątki ziemskie zostały uwłaszczone, a właścicieli usunięto z dóbr. Część z nich opuściła kraj, część zginęła w czasie wojny i właśnie tutaj działalność bardzo szybka archiwów państwowych pozwoliła, że wiele prywatnych zbiorów jest nie tylko w naszym archiwum, ale w archiwach państwowych w całej Polsce. W zasadzie do chwili obecnej trafiają do Archiwum Państwowego w Kielcach i innych archiwów dokumenty o wartości historycznej, które były przechowywane przez wiele pokoleń w tak zwanych domowych szufladach. A drodzy Państwo, tego typu archiwalia są częścią polskiego dziedzictwa narodowego. Jest to niezwykle bogaty i interesujący materiał archiwalny, ponieważ uzupełnia wiedzę zawartą w, do-, zawartą w dokumentach wytworzonych przez państwowe i samorządowe urzędy i instytucje.
Wiele z nich to egodokumenty, czyli te, które pokazują otaczający świat z punktu widzenia jednostek w bardzo różnych aspektach, często z pozycji uczestników lub obserwatorów wydarzeń. W oparciu o zgromadzone w spuściznach kolekcje czy ym, zbiorach pojedyncze dokumenty, na przykład świadectwa szkolne, dyplomy, odznaczenia, świadectwa pracy albo takie większe jak dzienniki, pamiętniki, listy, fotografie, można odtworzyć historię, no na pewno y, część historii rodziny lub całą, ale też fragmenty historii tej lokalnej społeczności, a nawet historii kraju. Moje wystąpienie ma na celu zapoznanie w tym aspekcie z zasobem Archiwum Państwowego w Kielcach, ale też wyjaśnia pojęcia spuścizna, kolekcja, zbiór archiwalny i pokazuje różnice między nimi. Wyjaśnia też podstawowe pojęcia stosowane w archiwistyce, których znajomość ułatwia wyszukiwanie informacji we wszystkich archiwach państwowych. Ponadto pokazuje na bogactwo i różnorodność tego typu archiwaliów i ich znaczenie w badaniu historii, bowiem zebrane materiały stanowią świadectwo po działalności niezwykle zasłużonych osób ze świata polityki, nauki, kultury, działalności gospodarczej i działalności społecznej. Są to również pamiątki po przedstawicielach ziemiaństwa drugiej Rzeczypospolitej, a także zbiory rodzinnych archiwistów, które ukazują historię rodziny w różnych okresach historycznych. Ponadto referat przedstawia przykłady wykorzystania tego dziedzictwa przez Archiwum Państwowe w Kielcach i może być również wykorzystywane przez inne urzędy, instytucje, ale też każdego z nas. Mam też nadzieję, że będzie pewnym drogowskazem do tego, jak poruszać się przez zasób archiwów państwowych. Zacznijmy jednak od wyjaśnienia terminologii. Jak powiedziałam, na potrzeby tego referatu poddałam je analizie w dostępnej literaturze, przede wszystkim w polskim słowniku archiwalnym, ale też w podręcznikach i do archiwistyki i w artykułach naukowych. Jednak ze względu na krótki czas mojego wystąpienia, ja odniosę się tylko skrótowo do definicji, aby po prostu przedstawić ogólnie, o czym mówimy. Więc jednym z podstawowych pojęć stosowanych w teorii i praktyce archiwalnej jest zespół archiwalny. To jest, szanowni państwo, to, z czym najczęściej spotkamy się w ewidencji archiwów. Według Polskiego Słownika Archiwalnego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, tu przedstawiam jakby dwa, dwie te definicje, Oznacza to organicznie powiązane ze sobą, zarchiwizowane materiały archiwalne wytworzone i zgromadzone w wyniku działalności urzędu bądź instytucji lub osoby fizycznej. W danym zespole archiwalnym zgromadzona dokumentacja stanowi niepodzielną całość. W konsekwencji więc powinna być przechowywana w zasobie jednego archiwum. Natomiast spuścizna archiwalna, według tego słownika archiwalnego, stosowana jest w oznaczeniu zespołu archiwalnego wytworzonego przez osobę lub osoby fizyczne. W praktyce włącza się do spuścizny także zbiory archiwalne powstałe z zainteresowań kolekcjonerskich twórcy spuścizny. Z kolei termin kolekcja archiwalna jest tożsamy z terminem zbiór archiwalny i oznacza dokumenty zgromadzone przez urzędy, instytucje, osoby fizyczne pod określonym kątem widzenia, mające w całości lub w przeważającej części charakter materiałów archiwalnych. Reasumując, spuścizna archiwalna to materiały archiwalne o znaczeniu historycznym, ale wytworzone przez osoby lub osoby, osobę lub osoby fizyczne. W skład spuścizny może wchodzić jakaś kolekcja lub nawet kilka. Natomiast termin kolekcja archiwalna jest terminem węższym, ukierunkowanym tematycznie lub powstała z jakiegoś ważnego powodu, na przykład pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku. Z chwilą wybuchu pandemii znaleźliśmy się w bardzo ważnym momencie dziejowym i należało zebrać źródła, które będą świadczyły o tej pandemii dalszym pokoleniom. Archiwa państwowe rozpoczęły projekt pod nazwą Archiwum Pandemii Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia, społeczna kolekcja dokumentów pandemii wywołanej koronawirusem SARS-CoV dwa i zbierały wszystkie źródła na ten temat. Następnie we wszystkich archiwach w Polsce, w tym oczywiście w Kielcach również, powstały kolekcje pod taką samą nazwą, dodając jedynie tylko nazwę archiwum. W Kieleckim Archiwum mamy taką kolekcję i w skład wchodzą pozyskane oczywiście od społeczeństwa, bo to wspólnie z państwem tworzyliśmy tą kolekcję, archiwalia pod różną postacią. Tu są tylko przykłady. Najczęściej były to zdjęcia cyfrowe z wszelkich akcji pomocowych, na przykład szycie maseczek, pomoc w schroniskach, różne uroczystości w ograniczonym składzie, kolejki dawno niewidziane przed sklepami, aptekami, ale też filmiki, też pamiętniki, dzienniki, wspomnienia i utwory literackie. Łączy ich wszystkich temat przewodni, a więc pandemia, a właściwie to nasze funkcjonowanie w czasie pandemii.
Natomiast w zbiorze archiwalnym mogą znaleźć się różnorodne archiwalna, po, archiwalne powiązane ze sobą częściowo. Łączy ich osoba, która taki zbiór utworzyła, lub temat główny. Na przykład mamy w naszym zasobie zbiór fotografii, druków ulotnych i pamiątek związanych z działalnością Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Do tego, do tego właśnie zbioru cały czas trafiają pojedyncze ulotki czy też egzemplarze prasy podziemnej. Jeśli archiwaliów jest na tyle dużo lub można podzielić tematycznie lub nazwiskami darczyńców, tak jak w tym, w tym przypadku, to wewnątrz zbioru tworzymy kolekcje. I tu mamy sześć kolekcji. Na razie, ponieważ jak powiedziałam, cały czas napływają do tego zbioru pojedyncze dokumenty. Należy również zauważyć, że nie z każdego nabytku przekazywanego do archiwum przez osobę prywatną tworzona jest spuścizna, kolekcja czy też zbiór archiwalny. Małe akcesje składające się z jednego lub kilku dokumentów często włączone są do istniejących już w zasobie Archiwum Kieleckiego kolekcji tematycznych lub zbiorów. Na przykład mamy taki zbiór fotografii. Trafiają pojedyncze i grupowe fotografie oraz skany pocztówek. I tutaj mamy przykłady z akurat nie oryginałów, ale przyjęliśmy skany pocztówek dotyczących Lwowa przekazanych przez pana Krzysztofa Tomczyka. Szanowni Państwo, niekiedy tworzone są również z prywatnych zbiorów zespoły archiwalne. Tak było w przypadku zbiorów przekazanych przez pana Jakubowskiego. O, wiecie Państwo, ten czas szybko biegnie, więc będę... Szanowni Państwo, Jakubos, pan Józef Jakubowski to ostatni właściciel Wyszyny Fałkowskiej, majątku ziemskiego. Przekazał do nas dokumenty, które miały aktotwórcę, które były jednorodne, dotyczyły, niepodzielną tworzyły całość, a więc mogliśmy utworzyć zbiór archiwalny. Szanowni Państwo, biorąc to wszystko pod uwagę, w Archiwum Państwowym w Kielcach, to są przykłady właśnie tych z Wyszyny Fałkowskiej, biorąc pod uwagę to wszystko, w Archiwum Państwowym mamy trzy spuścizny, trzy kolekcje, takie, które mają samodzielny numer ciągły w ewidencji, nie wchodzą w skład zbioru, i osiemdziesiąt jeden zbiorów archiwalnych. Tutaj dla przykładu, proszę Państwa, kilka takich nazw zbiorów archiwalnych, a tu przykład, przykład zbioru pana Szymona Piasty. Pan Szymon Piasta chyba jest na sali. Pozdrawiam serdecznie i publicznie dziękuję. Pan Szymon Piasta przekazał, nie tylko to są jego jakby zbiory, ale też uchronił zbiory przed zniszczeniem, Mianowicie w, w ręce pana, pana Szymona dostały się dokumenty dotyczące Zarządu Kieleckiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Gdyby nie czujność pana Szymona, te dokumenty pewnie by uległy zniszczeniu, a tak są do dyspozycji każdego z państwa w naszym archiwum. Szanowni Państwo, tak króciutko powiem, ponieważ no, wszystko to znajdzie się w artykule właśnie już wydanym, natomiast pokażę Państwu przykłady tych dokumentów, tych właśnie może tych archiwaliów, o tak uzmijmy to, pod różną postacią, że przejmujemy. Bo mamy, zobaczcie Państwo, mamy tutaj koszulkę, bo to nie jest zdjęcie, to jest koszulka oryginalna. Mamy, szanowni Państwo, druki ulotne, projekty techniczne, mamy gazety, a więc nie tylko takie dokumenty, a wszystko to, szanowni Państwo, znajduje się na, dostępne jest, ewidencja cała na takim serwisie, którą, który serdecznie polecam, ponieważ wszyscy Państwo możecie skorzystać. w w w kropka szukaj w archiwach kropka gov kropka p l jest to serwis, gdzie prezentujemy całą ewidencję wszystkich archiwów i nie tylko, i tam dołączane są również skany dokumentów. Więc polecam, żeby w domowym zaciszu obejrzeć. A to są przykłady, szanowni Państwo, wykorzystania przez Archiwum Państwowych, Państwowym w Kielcach dokumentów prywatnych z tych spuścizn, kolekcji i zbiorów. Na przykład, bo korzystają z tego oczywiście historycy, genealodzy, ale również dziennikarze. Również powstają filmy i to jest przykład naszej współpracy z telewizją T V P trzy Kielce. trzydzieści pięć odcinków przygotowaliśmy z telewizji, właśnie to telewizja z nami, w oparciu o te dokumenty, między innymi o dokumenty ze spuścizn, kolekcji i zbiorów. I też zainteresowanych odsyłam na naszą stronę internetową. Tworzymy również wystawy stacjonarne i katalogi wystaw. Też takie dwa przykłady, właściwie to trzy wystaw stacjonarnych, a tego jest całe mnóstwo. I proszę Państwa, ogólnopolskie projekty, ponieważ Archiwum Państwowe w Kielcach jest w sieci archiwalnej, w sumie jest trzydzieści trzy archiwa państwowe w Polsce i my wspólnie ogólnopolskie wystawy y, przygotowujemy i tu znalazły się na tej wystawie akta też właśnie przekazane przez naszego darczyńcę, pana Krzysztofa Idzika z Kielc. I tutaj dokładnie zdjęcia znalazły się drugiego Pułku Artylerii Lekkiej Legionów z tej właśnie kolekcji. Proszę Państwa, prezentujemy również dokumenty na naszych stronach, na, na wystawach online, na portalach społecznościowych. Utworzone są ogólnopolskie kolekcje wspólne dla wszystkich archiwów państwowych w Polsce. Na tej kolekcji są, na tej galerii są dwie nasze kolekcje, właśnie o Wyszynie Fałkowskiej, czyli ze zbioru Józefa Jakubowskiego i z drugiego Pułku Artylerii Lekkiej Legionów przekazane przez, przekazane przez naszego darczyńcę. Proszę Państwa, nie mam dużo czasu i szkoda, Ale zachęcam Państwa i chcę w podsumowaniu powiedzieć tak. Proszę Państwa, archiwalia to też dziedzictwo minionych pokoleń, ale jeżeli my dbamy i gromadzimy je u nas w naszym domowym archiwum, to my też tworzymy tą historię. My pomagamy łączyć historię tą państwową, wytworzoną przez urzędy państwowe, instytucje, z tą historią prywatną i wtedy tworzymy historię narodową. Zachęcam Państwa do przekazywania do Archiwum Państwowych Zbiorów, a na przykład Państwa nazwisko czy Państwa y, przodków znajdzie się w nazwie zbioru, zbioru archiwalnego, a to jest najwspanialsze.